Bożenko, zaczynaj.
Nazywam się Bożena Bednarek, jestem córką Ludmiły oraz wnuczką Jadwigi i Janiny. Od dwóch lat Stulecie Kobiet propaguje herstorię i uznałyśmy, że babcie są bardzo ważną osobą w życiu naszych rodzin i dlatego chcemy je przedstawić, zaprosić Was do opowiedzenia historii o swoich babciach. Ja przedstawiam moje dwie babcie, Janinę i Jadwigę. Jedna była moją mentorką, drugiej nie znałam, bo y, zanim się urodziłam, jej już nie było na tym świecie. Bardzo serdecznie zapraszamy do udziału w projekcie Kobierzec Herstoryczny. Teraz zapraszam Ewę.
Witam. Mam na imię Ewa, jestem córką Aliny, wnuczką Marii i prawnuczką Tekli. Dziś chciałabym Wam przedstawić moją ukochaną babcię Marię, która niestety odeszła w tym roku, ale była z nami, jest w naszych sercach. Jest to dla nas no, trudny rok, natomiast babcia nazywała się Maria Zdanowska, była córką Tekli, mamą Aliny, babcią Ewy i prababcią Oliwii i Weroniki. To było piękne życie, dała nam wszystkim życie, doczekała się wielu wnuków i prawnucząt. Dziękuję Wam, że mogłam ją dzisiaj Wam przedstawić i do zobaczenia dwudziestego ósmego listopada. Dorotko.
Jestem Dorra. Rok temu opowiedziałam o swojej babci Ani Bieżence. W tym roku zamierzam opowiedzieć o swojej babci Reginie. Babcia Regina kojarzy mi się z sadem pełnym pachnących antonówek i koszteli, z ludowością i z miłością do wnuków i prawnucząt. Ja jestem córką Heleny, wnuczką Anny i Reginy. A ty, Eliza?
A ja mam na imię Eliza i jestem córką Barbary, wnuczką Heleny i Marianny i prawnuczką Anny i Antoniny. Chciałabym opowiedzieć Wam o mojej babci Mariannie, która była w moim życiu szczególną osobą i zaszczepiła we mnie taką miłość do ludzi, zwierząt, przyrody. I mam nadzieję, że dwudziestego ósmego listopada będę mogła Wam przybliżyć jej his-, bardzo ciekawą historię jej życia. A Ty, Marto?
Mam na imię Marta, jestem córką Marii, wnuczką Anny i Julii, prawnuczką Marii, Olgi, Józefy i Katarzyny. Moje dwie ukochane babcie to Anna i Jula, na którą tak mówimy, a wspomnienia z nimi związane to wspaniałe wakacje, dom rodzinny moich rodziców, zarówno taty, jak i mamy, a przede wszystkim zapach fantastycznych bułek cynamonowych i bezików. Za to kocham babcię, za te cudowne wspomnienia, i które zawsze będą ze mną I myślę, że one zbudowały to, jaką osobą jestem. Małgosiu?
Nazywam się Małgorzata, jestem córką Zbożeni, wnuczką Stanisławy i Janiny i chcę pokazać Wam projekty, które przygotowali nasi najmłodsi uczestnicy projektu, nasi wolontariusze. Nadal zapraszamy Was wszystkich do udziału w naszym projekcie i prosimy o nadsyłanie prac na maila stulecie kobiet małpa gmail kropka com. No i bardzo serdecznie zapraszamy Was do naszego projektu herstorycznego, który będzie zawierał wspomnienia o naszych babciach. Nasz projekt to Kobierzec Herstoryczny, sąsiedzkie opowieści utkane ze wspomnień o babciach. Serdecznie wszystkich zapraszamy.